Bardzo mi się spodobało w szkole, jak jedna moja znajoma zaczęła tańczyć po prostu na przerwie i poprosiła mamę, żebym też spróbowała chociaż na jedno zajęcie przyjść i po prostu spróbować, czy chociaż mi się spodoba. I mi się spodobało i z tego się zaczęła moja cała historia o tańcu, długa, <laughs> bardzo długa, bo zaczęłam tańczyć od 6 lat. Taniec wniósł do mojego życia to, że jestem bardzo odpowiedzialną osobą i mogę sobie poradzić sama z czymkolwiek, bo pamiętam zawsze, kiedy byłyśmy takie małe i zaczynałyśmy tańczyć, to po prostu nas wszędzie brali na różne zawody i to bardzo nas wzmacniało psychologicznie, żeby być odpowiedzialnym. No, na przykład w tańcu nam jest bardzo potrzebna kreatywność, bo zawsze musimy wymyślać różne choreografie na naszych zajęciach, również na występach, bo musimy złożyć same układy z pomocą profesora, pana dziekana. I to nam bardzo pomaga, bo jeszcze mamy na przykład takie przedmioty jak podstawy kreatywności i na moim przykładzie bardzo mi pomogło w tym, że inaczej myślę niż to było do tego, jak zaczynałam studiować tutaj. Wsparcia raczej otrzymujemy od pana dziekana. Bardzo nam we wszystkim pomaga, jak we szkole, tak i w naszych problemach życiowych. Zawsze możemy z każdym pytaniem przyjść do niego i po prostu powiedzieć jemu wszystko tak, jak jest i on nam naprawdę pomoże. I zdarzało się tak, że po prostu siedzieliśmy tutaj na próbie bardzo długo godzin i nam przynosił jedzenie i to było bardzo dla nas miłe. Poza szkołą to jeszcze pracuję w studiu reaktywacji w Łodzi i w Skierniewicach w Aesthetic Fitness. Tam prowadzę zajęcia z dzieciakami, z dorosłymi, z disco dance, z latino, z gimnastyki artystycznej. Zawsze marzyłam pracować w teatrze jako tancerka, artysta. Teraz jestem instruktorem tańca.